Witajcie, z strony Damix i czas na kolejne otwieranie skrzynek, tym razem trzydzieści trzy klucze operacji Wildfire. No i mam nadzieję, że będzie lepiej niż ostatnio. Znaczy, nie lepiej niż ostatni opening. Zobaczymy. Ach, mógłby chociaż to tak ten U S P. A szkoda. Tak, pierwsza, druga za nami. I dopiero w następnym filmie możecie wysyłać dopiero z tym linkiem, dopiero w następnym. Tak. U S P izolator. No zobaczymy, no. Ostatnie skrzynki Wildfire przyniosły mi szczęście, no bo tam kilka różowych skinów było. O, pierwszy fioletowy, nie jest tragicznie. Na razie. Tak na otwieranie skrzynki. Tak na otwieranie skrzynek. Niebieski aligator. Spoko. O, M K przeleciała czerwona. Ale będzie bizon. Strefa eufotyczna. Wow. Zajebiście. Numer dziesięć. O, proszę bardzo. Pierwszy różowy skin, nawet, nawet lekko używany. Nieźle. Sprawdzę, po ile chodzi. Dobra, tworzymy następny w takim razie. No, trzy euro. Nie jest najgorzej. Powiedzieć, że wydałem sześćdziesiąt sześć na te skrzynki, ale... Ale jednak zawsze ten różowy skin, chociaż... Hmm, Jambia. Znowu Jambia. Aha. Izolator. Na razie idzie zajebiście. A już ponad... Nie, jeszcze nie. Zaraz będzie połowa za nami. O, tu następny fioletowy. Pretorianin tym razem.
Coś czuję, że ta W P Alitany pójdzie na giveaway. I Gielek przeleciał. No, kolejny fioletowy, no. Famas. Znaczy F siedem. Triumvirat, ale to, to już jest zjechany jak... O, zaprawiony w walkach. Tak by był, chyba był nawet na drugiej wojnie światowej. A tam przyleciał Glock w statach. No cudno. Nekroposa dostanę. Chyba nawet po raz pierwszy był dzisiaj. No ale drugi pod rząd dostaję, więc... Ech. I za lato znowu. Ja zaprawiony pewnie. Ale kurwa. No dobra, jesteśmy już ponad połowie. A na razie poza tą A W P to tak wieje trochę... <gasps> Pierdolę. Co to będzie? Śmieć. Kuźwa. Serio, śmieć. Lekko używany. Ja... O jasny chuj. Nie mam pytań. Jest no. Sprzedaj na rynku. Znowu się rynek zawiesił. Dobra, otwieramy dalej. Nie mam pytań. Ocie jasny cioj. Dobra, to już Wildfire podziękuję następnym razem. Trzeba znaleźć jakieś inne skrzynki. Nie mam pytań, co tu się stało w tym momencie, naprawdę. Piąta kosa. No, ja nie wiem, co z tym kontem jest nie tak, ale narzekać nie będę. Triumvirat, dobra, spoko. O lol, sprzedaj na rynku, no ile pewno chodzi? O, teraz chyba się wyświetli. No, siedemdziesiąt trzy euro. Około. No, w koronach, więc trochę inaczej przyleciał około siedem, no ponad siedemdziesiąt euro. Nie mam pytań. A czemu się nie... Znaczy ja się cieszę, że często tak kosy trafiam, nie? Bo to, to zawsze jest coś, ale raz trafiłem ten Ten, tego Dopplera bajoneta. To nie nagrywałem, bo to było kilka dni po tym, jak zacząłem grać w C S a i tak sobie mówię, mach, to otworzę za skrzynkę. Wtedy nie planowałem jeszcze w ogóle nagrywać. A tak to na wizji, no, sztylety cienia, które były słabej jakości zaprawionym w walkach. Lekko używany ten. Kosa za trzydzieści euro, bo był ten spadek ceny. No jasny ciul. O, jeszcze mak Pretorianin w StatTraku. Bardzo ładnie. Eee, praktycznie nowa, o proszę. To może po coś iść. Teraz po prostu się Steam zawiesza, bo za dużo skrzynek otwieram naraz chyba, dlatego. Powodu nie widzę. Militarny. No. Nie mam pytań, niebieski aligator. Co ja dropię w ogóle, naprawdę, ja nie mam pytań. O, jeszcze A W P elitarny drugi raz. No jedna z nich pójdzie na giveawaya. A ta jest zaprawiona w walkach, nie? Ta jest zaprawiona w walkach, a ta jest ślady używania. Bo ja teraz zauważyłem, jak one są zniszczone, tak jak się ma te. Nie mam pytań. Co tu się stało? Dobra, cztery skrzynki do końca. Nekropos, może już nekropos, nekroposy już mogą lecieć. Tam się się nie obrażę. Dobra, zostały trzy. No w StatTraku przyleciała ta nowa. No, fioletowy skin, skin znowu. Nieźle. Jest oblator. No i dobra. Eee, niebieskie skiny. Dobra. Dobra, jedziesz. Po Królewskiej Legion może być. Eee, niebieski jeszcze.
Co wirat, dobra. Yy, niebieski już nie zrobię. Fioletowych na pewno zrobię jeszcze. Pretorianin, pretorianin. Czyli tu jaka jest skrzynka. Łowca to nie. To gamma to nie. Wildfire wybierz do wymiany, wybierz do wymiany. Przetestowany w boju, dobra. To mogę dać. Desert Eagle Smok Kumiko, dobra. Jaki to jest stan? Przetestowany w boju, ok. Nie, tu mi nie starczy na różowych i z fioletowych też mi nie starczy. Dobra, no to będzie wszystko. Bo to tak, ja tak jak mówiłem ostatnio, Strażnik Niebios i Desert Eagle przetestowany w boju. Z tamtych skrzynek, co otwierałem gamma, to ewentualnie mogę StatTraka wrzucić tak dziewiątkę. I dodatkowo elitarny, elitarny i smok kum... nie. Smok kum... Aha, bo tu mam skok Kumicho i ten. No dobra, niech będzie, zaszalejmy. Elitarny, ślady używania i Mac siedem Pretorianin w StatTraku. To jest tak. Pretorianin w StatTraku, elitarny, czapa lodowa, Desert Eagle przetestowany w boju i Strażnik Niebios w StatTraku. Więc już jest pięć skinów. To zrobię to po prostu tak, jedna osoba tak dostanie trochę tego, no to już tak będzie z dziesięć euro. No dobrze kojarzę. No, no i się zobaczymy, nie? I wtedy jeszcze z jednego ten zamienię dla antyterrorystów. Nie, dla terrorystów. O, tak miał być. Ten mocnikowy zamień dla antyterrorystów. Dobra, tak miał być. Jeszcze raz zobaczymy ją. No tak, no, no śnieć, no, śnieć. No, śnieć, śnieć. Ale zawsze coś, tak? No dobra, to dzięki za oglądanie. Na razie.